Numer 4. Argo Pury to przenośny oczyszczacz powietrza, który mieści się w ekonomicznym przedziale cenowym. Cylindryczny kształt wieży, dość kompaktowe wymiary, niewielka waga i praktyczny uchwyt sprawiają, że można ją łatwo przenosić i umieszczać w dowolnym miejscu w domu. Dzięki nowoczesnemu i prostemu wzornictwu oczyszczacz ten eliminuje drobny pył, pyłki, bakterie i alergeny, a także nieprzyjemne zapachy powodowane przez lotne substancje organiczne lub toksyczne gazy. Argo Pury to oczyszczacz o dobrym stosunku jakości do ceny, dzięki któremu powietrze w Twoim domu stanie się świeższe i zdrowsze. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer 3. De-Longhi 230 EU to oczyszczacz powietrza umożliwiający usuwanie zanieczyszczeń z powietrza dzięki 5 poziomom filtracji oraz technologii jonizacji. W rezultacie uzyskuje się zdrowsze powietrze, które zapewnia przyjemne doznania, zwłaszcza osobom cierpiącym na choroby układu oddechowego lub alergie. System filtracji jest wyjątkowo kompletny, powietrze zaczyna swoją podróż od przejścia przez wstępny filtr przeciwpyłkowy, następnie przez element HEPA do usuwania małych cząstek, potem przez filtr z węglem aktywnym, który działa na lotne substancje organiczne, przechodzi przez kolejny filtr nano silver do zwalczania mikroorganizmów, a przed powrotem do środowiska musi przejść przez ostatni element fotokatalizatora UV. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 2. Urządzenie Electrolux EAP300 jest bardzo wydajne, a jego działanie daje niemal natychmiastowe efekty. Wystarczy pozostawić go w pomieszczeniu, nawet na godzinę, a poczujesz znacznie świeższe i czystsze powietrze. Jest to zasługa systemu filtrującego składającego się z klasycznego filtra HEPA oraz elementu z węgla aktywnego. Filtr HEPA eliminuje do 99,97% cząsteczek PM10 i PM2,5, a element z węglem aktywnym wychwytuje nieprzyjemne zapachy. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 1. Daikin Ururu MCK75J to oczyszczacz i nawilżacz powietrza, który natychmiast rzuca się w oczy swoim nowoczesnym i wyrafinowanym wzornictwem. Korpus jest bardzo solidny, mimo że wykonany z tworzywa sztucznego, natomiast w górnej części znajduje się panel sterowania, przednie światła ostrzegawcze oraz praktyczny uchwyt ułatwiający transport. Wymiary nie są najmniejsze, ale mówimy o urządzeniu o przepływie powietrza 450 m3 na godzinę, które nadaje się nawet do dużych pomieszczeń. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.